Tak się akurat składa, że miałem przyjemność spotkać się z pracownikami CUWJO w tym tygodniu, jeszcze w poprzednim. Szereg rzeczy zostało wyjaśnionych. Myślę, że jest to na pewno trudny okres czasu związany z wdrażaniem systemu informatycznego, który działa w innych jednostkach miejskich, na czele z Urzędem Miasta Poznania. Każda zmiana zawsze rodzi jakieś niepokoje, ale z drugiej strony wyjaśniliśmy sobie wiele rzeczy. Część kwestii wymaga na pewno też po stronie pracowników tutaj jakby jeszcze dodatkowego doszkolenia, przeszkolenia, także po stronie oczywiście też firm informatycznych. Równolegle też zapewniłem o moim pełnym tutaj zaufaniu do pani księgowej. Uważam to, tą, tą osobę, która jako doświadczoną też pracowniczkę wcześniej Urzędu Miasta, jako osobę właściwą. I myślę, że w ogóle na tym spotkaniu wątek w ogóle listu nie był specjalnie omawiany. Życzę sobie też tego, żeby takie kwestie zawsze były, bo jestem otwarty na rozmowy ze wszystkimi, zawsze były w pierwszej kolejności na linii służbowej wyjaśniane. Od tego są poszczególni przełożeni, struktury i to jest jakby prawidłowa ścieżka działania. Jeżeli ktoś chce rzeczowo i konkretnie wyjaśniać pewne kwestie, powinien do bólu, nie ma chowania tematów pod dywan, ale wyczerpywać je drogą służbową. Listy to, to nie jest najlepszy sposób i to, to, to jest efekt raczej odwrotny od zamierzonego, natomiast tutaj na pewno część rzeczy jest, że tak powiem, konsekwencją na pewno niewątpliwie trudnego okresu przełomu dwudziestego czwartego dwudziestego piątego roku związanego z wdrażaniem systemu informatycznego. Pewne racje, jeśli chodzi o pewne wątki, są słuszne i one też są przez dyrekcję tutaj w tej chwili też korygowane. Staramy się pomóc, wyjść jak najbardziej naprzeciw pracownikom tutaj, żeby też pewne rzeczy rozwiązać. Mają bardzo ważną, odpowiedzialną rzeczywiście funkcję, bo to jest obsługa księgowo-płacowa placówek oświatowych, już nie małej części naszych placówek oświatowych. To jest bardzo ważna praca i też ją bardzo cenię, dziękuję za nią, bo to są tak naprawdę pieniądze publiczne, którymi obracają placówki szkolne w naszym mieście. To jest tak naprawdę dzisiaj ponad dwa miliardy złotych. Taka jest dzisiaj kwota budżetu na oświatę, więc rzeczywiście ważne jest to, żeby to było robione w sposób jak najlepszy, ale też oczywiście szukając pomocy dla pracowników, ale też oczywiście z przeświadczeniem, że no są takie momenty, gdzie jest skumulowanie pewne rzeczy i odpowiedzialne i kierownictwo, i odpowiedzialni pracownicy wspólnie razem tworząc zespół są w stanie pokonać. I jestem optymistą po tych spotkaniach.
Ale to, panie prezydencie, konkretnie jak staracie się pomóc, bo z tego, co wynika z tego listu, to piętnastu pracowników odeszło, drugie tyle jest na zwolnieniach lekarskich, ale pozostała część pracowników jest obłożona dodatkową pracą. Tam ludzie biorą pracę do domu, na weekendy, po godzinach pracują. Ten system też nie ułatwia im pracy, bo to jest nowy system, który nie spełnia ich oczekiwań. Co konkretnie zamierzają państwo zrobić?
Wszystkie sprawy omówiłem na spotkaniu z pracownikami, przedstawił je dyrektor CUWJO i te kwestie pracownikom zostały przedstawione.
Zostały one przyjęte ze zrozumieniem. Pewne wątpliwości zostały również wyrażone, także te wszystkie kwestie zostały zakomunikowane bezpośrednio pracownikom podczas tych dwóch spotkań.
Czyli nie powie pan nam.
Nie, no zostały no, wszystkie kwestie organizacyjne zostały przedstawione. Część rzeczy jest kwestiami, które wymagają też tak naprawdę otwartości na pewne kwestie. Wiele rzeczy też nie pojawiały się do końca precyzyjnych, także w zakresie zatrudnienia. Myśmy też udzielali te informacje, to nie są też precyzyjne dane, które tutaj też pan redaktor cytował, jak rozumiem oczywiście. Także to też zostało wszystko też wyjaśnione. Ja jestem bardzo zbudowany po tych spotkaniach i to jest dla mnie bardzo ważne. Cieszę się, że też te spotkania miały miejsce. One nie miały w ogóle kontekstu tego listu. Ja zresztą ja planowałem spotkania. <clears throat> Zresztą tak naprawdę to jest moja praktyka działań od lat jako wiceprezydenta, że staram się też spotykać z pracownikami poszczególnych jednostek, czy z kierownictwami, czasami ze wszystkimi, w tym przypadku też ze wszystkimi pracownikami, także na przełomie teraz też właśnie listopada, grudnia, stycznia, lutego odbywałem spotkania ze wszystkimi tutaj pracownikami czy kierownictwami wszystkimi podległych jednostek, także przyszła też, też kolej na CUWJO. I tak jak mówiłem, było spotkanie w zeszłym tygodniu, w tym w zeszłym tygodniu z grupą księgowych, w tym tygodniu to była grupa płacowych i także osób, które obsługują Zakładowy Fundusz Świadczeń Społecznych.